To jest wujek Marian. Wujku Marianie, jak ci się biega na diecie wegańskiej?
No co tam? No znakomicie. Nie miewam kolek. Lepiej mi się trenuje. Kiedy przyszedłem na dietę wegańską, od razu poczułem znaczną zmianę i wyniki poszły do przodu.
A kiedy przeszedłeś na dietę wegańską?
No to już będzie praktycznie no rok. No rok, równy rok.
I ile kilometrów przebiegłeś przez ten rok?
Przez ten rok bym musiał spojrzeć dokładnie do dziennika, ale myślę, że to będzie około 2,5 tysiąca, no 2,5 tysiąca kilometrów.
2,5 tysiąca kilometrów w rok. No to dosyć solidny trening.
No tak, nie za dużo, ale też nie mało.
I mówisz, że biega ci się dobrze.
Tak jest.
A poprawiasz swoje wyniki, czy pogarszasz się?
Szczególną poprawę czułem na początku, kiedy wznowiłem trening w zeszłym roku. No i faktycznie na początku wzrost formy był znaczny.
No tak, ale to pewnie jest niezależne od diety, tylko po prostu od wznowienia treningu mocniejszego.
Ale mimo wszystko i tak czułem, wykonując podobne jednostki treningowe, będąc na starej diecie, a wykonując takie same będąc na diecie wegańskiej, biegało mi się dużo lepiej i przyjemniej.
A zmieniła się w jakiś sposób twoja masa ciała? Jeżeli chodzi o tę dietę wegańską, zauważyłeś jakiś wpływ na masę ciała?
No i oczywiście schudłem. Ważyłem tam w szczytowym okresie 75 kg, teraz raczej mam unormowaną wagę przy treningu na poziomie 68, ale poniżej tego raczej już ciężko szedł, albo bym musiał po prostu zwiększyć, podejrzewam, objętość treningową.
Czyli schudłeś do pewnego poziomu i dalej już nie chudniesz.
Tak. Raczej właśnie myślę, że to jest właśnie taka dosyć optymalna waga.
Przedstaw się.
Jestem Rysia.
Jesteś na diecie wegańskiej?
Jestem.
A od kiedy?
Od listopada 2012.
No i jak tam?
Super.
Super, no rozwiń coś. Co super?
Dobrze się czuję.
Super brzuch.
<laughs> Nie no, wszystko jest dobrze. Niczego mi nie brakuje. Jem dużo pysznych rzeczy, warzyw, owoców.
A biegasz?
Biegam.
Pewnie, że biega, tam jest numer startowy. A co biegasz?
Biegam głównie biegi na orientację, znaczy trenuję do biegów na orientację, ale biegam też czasami biegi uliczne.
A dużo trenujesz?
Codziennie.
Codziennie. A jaki kilometraż robisz?
Około 56 do 60 km tygodniowo.
50-60 tygodniowo, czyli jakieś 200-250 miesięcznie.
Okej. Widzisz jakąś poprawę wyników po przejściu na dietę wegańską?
No szczerze mówiąc to nie.
A widzisz jakieś pogorszenie?
Też nie.
Czyli wszystko jest tak, jak było wcześniej. A co zauważyłeś, że się zmieniło, odkąd przeszłaś na dietę wegańską?
Mogę wcześniej po posiłku wyjść na trening. Tak naprawdę nie muszę czekać aż do 3 godzin. Mogę wyjść po śniadaniu nawet godzinę czy półtorej.
Mhm.
Nie mam takiego uczucia ciężkości. Nie mam praktycznie w ogóle zgagi. Czuję się tak po prostu, że mam stabilny poziom energii przez cały dzień. Nie mam takiego popołudniowej ochoty na drzemkę.
Mhm.
No chyba że zrobię rano bardzo ciężki trening, to wtedy tak. Ale jakby nie jest to skorelowane z tym, co zjem.
Mamusiu, ja już mam 3.
Mhm.
Tak.
Hania, a ty biegasz?
Nie.
Nie biegasz? Dlaczego?
Czasami tylko.
Czasami, a dlaczego tylko czasami? A jak biegasz, to jest fajnie? A kiedy lubisz najbardziej biegać? Bo ja słyszałem, że najbardziej lubisz biegać w deszczu.
Tak.
Najbardziej w deszczu?
Tak.
Dlaczego?
No ja nie wiem.
A jakie jest twoje ulubione jedzonko?
Papryka.
Papryka! Super, dzięki.
Bym całą paprykę zjadła.
Całą paprykę. Dziękujemy. Dzień dobry.
Dobry dzień. I sobie z tą kamerką już ode mnie.
Jak poszło?
Prawie dobrze.
Czemu prawie?
Bombałam na pierwszy punkt.
Oj, czemu?
2 minuty.
Oj, czemu?
<laughs> Ojeju.
Czyżby dlatego, że biegłem za tobą?
Taki pan, tak, leciał i mi filmował, no.
Robimy wywiad.
Dostałam głupawkę.
<clears throat> Przedstaw się.
Jestem Marta Majchrzak.
Jesteś Marta.
Pabich.
Marta Pabich. Podobno jesteś na diecie wegańskiej.
Tak, jestem.
No i jak ci się żyje na diecie wegańskiej?
Dobrze, schudłam trochę. To jest jeden z efektów albo ubocznych, albo nie.
O!
Zależy, jak kto to odbiera.
Jak mój tata. Mój tata też schudł.
Tak?
Tak.
Ile?
O, mój tata to sporo, bo on miał trochę brzuszka. Nie wiem, z 7 kilo chyba zrzucił.
Nie, ja tylko 3 kilo. Tylko albo aż. Czuję się bardzo dobrze. Nie mam już problemu z żołądkiem podczas biegania, a zawsze miałam. Miałam duże kolki, miałam później efekty uboczne po biegu, a teraz nie ma.
A dużo trenujesz?
Nie, <laughs> nie dużo, mało.
Ale trochę biegasz.
Trochę biegam.
Na zawody jeździsz.
Tak.
A teraz będziesz więcej trenować, nie?
Będę.
No bo wiesz, ten filmik będzie w internecie, to już teraz nie masz wyjścia.
Do Mistrzostw Polski trzeba się przygotować, biegam sztafetę. A, okej.
<laughs>
Tego jeszcze nie wiadomo.
<laughs> To może lepiej nie.
Pozdrawiamy.
Pa, pa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszliśmy zrobić z tobą wywiad.
Słucham.
Podobno jesteś na diecie wegańskiej.
Nie.
O, nie jesteś. Żresz mięso.
No może nie żrę, ale spożywam.
Dużo smalcu?
Nie.
Golonka?
Na redukcji jestem.
Żeberka? Redukujesz co? Smalec.
Golonka nie lubię.
No dobrze.
Żeberka czasem tak.
I wygrałeś wczoraj premię górską.
Tak.
Także widzicie, na mięsie też da się biegać.
Czwórki pracują. Jak najbardziej.
Ale nie wiadomo, czy jest zdrowo.
To nie wiadomo.
Podobno mniej. Ale nie wszyscy wierzą. W każdym razie na mięsie można gnać. Marta, a czemu przeszłaś na dietę wegańską?
Ojeja. O, to jest dobre, dobre pytanie.
No.
Dlaczego? Przeczytałam taką ciekawą bardzo książkę, którą dostałam od takiego jednego Tomka Pabicha <laughs> i Marii Pabich. Nowoczesne techniki odżywiania bodajże się nazywają.
Nowoczesne zasady odżywiania.
Zasady odżywiania, o.
Ja nie mogę takiego czegoś jeść.
I co, przekonała cię?
Przekonała mnie. Poza tym mój mąż też jest na diecie wegańskiej i zdecydowanie łatwiej się gotuje dla dwóch osób to same danie niż dla jednej osoby.
No bo jest czysto, to chcesz zapierdzielać, a później nie masz siły. Ja pierdzielę, to już byłem zważony.
No i przede wszystkim jest to dużo zdrowsza dieta, tak?
Już tak miałem ochotę iść czasami.
Podobno.
Ale ani razu nie szedłem.
Podobno. A to się okaże.
A za czym tęsknisz z normalnej diety?
Chyba że nie mogłem docenić.
Z normalnej diety najbardziej za nabiałem, wiesz, za twarożkiem wiejskim.
Ale zarąbałem.
A tak to raczej nic mi nie brakuje.
Jajeczka?
Nie,
Ale zarąbałem na
Jajek nie.
z jajkami nigdy nie przepadałam.
trzynastkę.
Za mięsem jakoś nie tęsknię. Miałam przez ten rok tylko jeden moment kryzysu, ale przetrwałam go.
No to super. Czemu tak wolno biegniesz?
Noga trochę boli.
Noga boli. Pewnie od tego roślinnego gówna. Za mało mięsa.
Mało mięsa.
Za mało mięsa.
Perfekt.
Diagnoza postawiona.
Co?
Diagnoza postawiona. To co dzisiaj na obiad?
Jakaś golonka, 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 golonka.
Goloneczka, żeberka.